Niesamowite. Dojechaliśmy z Osaki do Kioto jednym... Wsiedliśmy na przystanku metra po prostu w coś, co jechało dalej aż do Kioto. Odłożyliśmy tylko duże plecaki w mieszkanku i idziemy do cesarskiego pałacu w Kioto. Te pałace tutaj mają bardzo ładne otoczenie. Wiele takiej fajnej zieleni. Codziennie mamy tu temperatury takie po 36 stopni. Nie da się wytrzymać na zewnątrz. W nocy jest 25, więc też nie ma takiego odetchnięcia, że jest chłód. Cały czas jest ciepło. Czy to źle, że w tym pałacu ogródki wyglądają dla mnie jak wybiegi dla zwierząt w zoo? Fajna wodna mgiełka. <laughs> To był zamek Nijo. Teraz wracamy do domu. To jest reklama festiwalu, na który nie zdążymy, gdzie na górach rozpalają ogniska. Dziś wybraliśmy się do buddyjskiej świątyni Kinkakuji. Tutaj ludzie rzucają i próbują trafić w środkowe kółko. Ostatni wrzuciłem. Zamówiliśmy wołowy ramen w miejscu, które sprzedaje tylko to jedno danie. Było bardzo dobre, jak na to czym było, ale było trochę za ostre i nie jesteśmy fanami mięsa zbytnio, więc te kawałki mięsa były takie niezbyt. Wracamy już, ale idziemy jeszcze po drodze odwiedzić jedną shintoistyczną świątynię. Nie wiem, co tu jest, ale coś tu suszą. Wydaje mi się, że pachnie jak śliwki, ale ręki sobie uciąć nie dam. Nie wiem, czy symbolem tej świątyni nie jest byk, bo wcześniej był na tabliczkach, tutaj jest posąg byka.
Niestety chodzimy po tej świątyni z zakupami, bo przed chwilą byliśmy w sklepie. Mam nadzieję, że nikogo nie urażamy. W ogóle, z tego co się orientuję, to większość Japończyków określa się jako nieprzynależący do żadnej religii. Ale mimo wszystko większość Japończyków wierzy w jakieś różne shintoistyczne wierzenia. Poszliśmy do sklepu z pałeczkami. Będzie ciężko wybrać, mówisz? Dużo ich tu mają. Kupiliśmy 3 pary pałeczek i 4 podstawki, bo mamy w planach przynajmniej jeszcze jedną parę pałeczek w Korei kupić. Poszliśmy w weekend do popularnej atrakcji, nie podoba mi się ilość ludzi tu w środku. Ostrzegają, że w okolicy żyje agresywna rodzina małp. Wpakowaliśmy się w cały taki szlak, który jest na górę. Jesteśmy cali spoceni. Normalnie stróżki potu spływają. Mam nadzieję, że będzie już ładny krajobraz. O, chyba było warto. I schodzimy już na dół. Można wejść na szczyt góry, ale jest taka pogoda, że odpuszczamy sobie to. Mleko, wodę piczową. Jestem pozytywnie zaskoczony tą świątynią. Jest tu naprawdę mnóstwo rzeczy. I jak się wchodzi na tą górę, to cały czas są jakieś świątynie, kapliczki. Poszliśmy bez jakiegoś specjalnego wyszukiwania na ramen i byliśmy w Fire Ramen. Ustawiali miski przed nami i tam nalewali i buchało gorąco w twarz. Mieli instrukcję na polski nawet przetłumaczoną, żeby trzymać ręce z tyłu. No i sam ramen też był dobry. Cena była jak zwykłe jedzenie, a nie jak za atrakcję turystyczną. I pan jeszcze dał nam przez niego zrobiony poradnik turystyczny po Kioto. <laughs> Wybieramy się dzisiaj do jakiegoś lasku bambusowego i na jakąś górę, na której mają być małpy. Zaczynamy wspinaczkę na górę. Się dowiedzieliśmy, że czeka nas 20-minutowa wspinaczka. Mamy się nie zbliżać bliżej niż na 3 metry do małp i nie patrzeć im w oczy. Agresywne małpy.
Tutaj z tej chatki można karmić małpy. Dają tej małej jedzenie, a ta duża jej wyrwała. Te małpy, co są tutaj, to są japońskie makaki. I to są małpy, które żyją najdalej na północ ze wszystkich małp.
Ojej, jak wystawia łapeczkę.
Trzymaj. Nie, ale patrzy na to.
Ale cute chwyta.
Ona zabiera to, zanim ja tam zdążę rękę dołożyć do końca. Dotknęła mnie.
Jak się czujesz?
No jakby paznokcia, czuję się namaszczony. Zostały mi tylko dwa bananki, ja chcę więcej jedzenia dawać.
He's so cool.
A ona nie chce.
You want some, son? You want some tall? You want some tall, my boy? Hey, hey, be nice, be nice, please.
Tak chcę bardziej banany, widzę.
Please be nice.
Biją się o twojego orzeszka. Która pierwsza zauważy orzeszka? Żadna.
Żadna. O.
O, o. <laughs>
Teraz nie wiesz, że to ja.
Teraz im tu na środek rozsypali jedzenie i jest mnóstwo małp między ludźmi. Wszędzie mam małpy. Gdziekolwiek się nie ruszę, to będę bliżej na 2 metry. Jezus, małpa zeszła. Te małpy nie są nigdzie tu jakoś odgrodzone. Wracamy od małp i idziemy teraz do bambusowego lasu. W ogóle fajna pogoda nam się trafiła, bo o tyle jak jeszcze rano było gorąco, byliśmy przy tym asfalcie, a jak weszliśmy tu między te drzewa, w lasek, które zaczęło wiać, słońce schowało się za chmury, co sporo robiło. Teraz niestety wracamy na dół i znowu będzie gorąco.
Jedliśmy jakieś smażone yuba z serem. Yuba to jest chyba jakieś coś z tofu zrobione. Jak to smakuje?
Dobre.
Dobre? Fajne. Teraz kupiliśmy maczowego eklerka, który okazał się być lodem. Weszliśmy do bambusowego lasu. Do jakichś fajnych zdjęć samemu na ścieżce trzeba by tu przyjść wcześnie rano. Bardzo fajny dzień, <laughs> bardzo nam się podobał. Jakby ktoś chciał jeden dzień spędzić w Kioto, to chyba polecałbym to. Były właśnie i te małpy, i bambusowy lasek, i po drodze było mnóstwo też świątyń, gdzie można było wejść. Także świątyń też by się nie pominęło w Kioto. A drugi dzień taki super to ten wczorajszy, gdzie byliśmy w świątyni, gdzie wchodziliśmy na górę. To tam też było mnóstwo świątyń, takie świątynne doświadczenie. Kolejny dzień, kolejna świątynia. O, tu zostawiam buty. Przeszliśmy sobie przez taką dużą halę, gdzie było 1000 małych boskich posążków wielkości człowieka i jeden duży, taki ogromny i do tego jeszcze jakieś dodatkowe inne i są drewniane, pokryte chyba jakąś złotego koloru folią. W ogóle ciekawie, bo to jest buddyjska świątynia, a to są szintoistyczne elementy. Tutaj jest normalnie świątynia na świątyni. Byliśmy tam w świątyni. Tu jest jakaś kolejna i tu jest jeszcze jedna. Kupiliśmy takie mini gofry jak w Osace, tylko że słodkie, w kształcie jakiegoś, nie wiem, misia, kotka. I doszliśmy do kolejnej świątyni. Żeby kamyczkom nie było zimno. I wracamy do domu. Jest tak płytko, że ledwo stopa się mieści. Agnieszka znalazła w Kioto jakiś niewerbalny teatr, więc zarezerwowaliśmy bilety i idziemy teraz na spektakl.
Mam 10 jenów do zjedzenia. Super było. W przedstawieniu było parę aktorów, którzy jakby ruszali się jak roboty i potem była laleczka, która jak potrząsała im rękę, to jakby odkrywali swoje umiejętności. Nie wiem, jeden był żonglerem, drugi był iluzjonistą, trzeci był mimem. Był projektor, który wyświetlał na scenę jakby różne elementy i też takie obrysowanie całości, więc były te obrysy i one się tak trzęsły delikatnie i było wrażenie, jakby cała scena się trzęsła, mimo że nic tam się fizycznie nie ruszało. Więc jakby ktoś był w Kioto, to polecamy pójść do teatru Jir. I zbieramy się z Kioto. Kolejny przystanek Tokio.